Siema, ja nazywam się Jakub Kleszyk, no i jak zawsze spoko, że jesteś. Na samym wstępie chciałbym nadmienić, że miałem już bardzo podobny film na YouTubie, natomiast został on usunięty przez zespół YouTube'a ze względu na zgłoszenie, którego dokonał jakiś użytkownik i z tego miejsca grazie mille, ale nieważne, już nie wchodźmy w szczegóły. Dzisiaj chciałem Wam pokazać dwóch takich Azjatów, których przyszło mi sprawdzić. Nie są to moje zabawki, natomiast chciałbym je sprawdzić, bo temat wydaje mi się dość ciekawy, interesujący, nie tylko dla mnie, jak widziałem po wyświetleniach i zaangażowaniu. Mamy tutaj zawodnika z Ameryki Północnej. Jest to Milwaukee model FPD trójeczka 18V. Pierwszą, najważniejszą różnicą jest to, że ci dwaj pochodzą z Azji, a ten koleżka jest z Ameryki Północnej. Drugi to aspekt wizualny. Amerykaniec, jak przystało na takiego hamburgerowca, jest duży, natomiast nasz Azjata jest taki mniejszy, nie jest taki toporny, ale i jeden i drugi fajnie pracuje, fajnie są wykonane i w jednym, i w drugim egzemplarzu te gumy, te plastiki, wszystko jest spasowane. Odcień kolorystyczny jest, no, można powiedzieć, identyczny, nie do odróżnienia, tak dla po prostu zwykłego Kowalskiego. No jakość detali, wykończenia, no nie ma tragedii, nie ma tragedii, nie jest to taki typowy no-name, jest to taki, no, dobry jest, dobry. Nie będę używał niektórych słów, co by sobie nie strzelić w kolano, ale jest, no fajnie, fajnie, tak przyzwoicie wykonany. To samo tyczy się klucza. Klucza jeszcze nigdy nie miałem, nigdy nie obsługiwałem, ale wiem, że ma działać na takiej samej zasadzie jak zakrętarka, której notorycznie używam. Także spoko. Też sprawdzimy, co to cacuszko potrafi. No jednego można kupić wszędzie, a drugi jest do zakupu na takim portalu aukcyjnym azjatyckim. Chyba.
No dobra, przejdźmy do jakichś takich testów praktycznych, które wykonamy na tej samej jednej baterii, tylko że cały czas naładowanej. Będzie to akumulator 5-amperowy. No i jeden i drugi zawodnik przejdzie podobne zadania. Zadania będą mniej więcej dwa. Dwie średnice wiertła, ewentualnie jakieś wiertło Forstnera czy coś tego typu. No i wkręcanie i wykręcanie. Teraz sobie sprawdzimy te dwie bestie czerwone, czyli tą Amerykę Północną i tego naszego Azjatę. Jak sobie radzą z wierceniem. Wiertła będą dwa. Na początek polecimy ósemką do drewna i dziesiątką do drewna, a później może zrobimy jeszcze jakiś teścik wiertłem Forstnera. I generalnie tyle. Polecimy tak, nie na moich bateriach, nie na moich akumulatorach, ze względu na to, że one są kiepskie. Polecimy jedną piątką, 5-amperowym akumulatorem i sprawdzimy, jak sobie poradzą z tym wyzwaniem. Ciężko będzie ustawić odpowiednie, takie same ustawienia. Na pewno sobie z biegami tutaj jedynka, dwójka poradzimy, natomiast ze sprzęgłem, no sprzęgło jest całkowicie inaczej skonstruowane. Mogę jedynie zrobić, że 16 to 16, bo tutaj na tym Milwaukee FPD trójeczce mam tylko tak jakby 16, później mam już przeskok na wiercenie i na młot. Czyli może faktycznie polecimy tym wierceniem i śmiem twierdzić, że to będzie najlepsze ustawienie. Czyli zaczniemy tak. U nas. Na tym Amerykańcu polecimy tak. Wiercenie i drugi bieg. A tutaj polecimy też wiercenie i drugi bieg. Jak będą jakieś zmiany, będę Was informował na bieżąco, w sensie zmiana biegu, pierwszy, drugi czy tam sprzęgła. Zacznijmy. Na pierwszy ogień weźmiemy nasze Milwaukee, zmienimy akumulator na 5-amperowy, jest w pełni naładowany i lecimy. Mówiłem, że mokre drewno. No, w niektórych miejscach bardziej mokre, w niektórych mniej. No tu jest zdecydowanie mokre.
Dyszka wchodzi jak w masło, nie zmieniamy nawet na ósemkę, bo od razu zacząłem od dychy. Stwierdziłem, że dla takiej bestii to bez sensu. Wyciągamy wiertło. Ła. Wyciągamy nasze wiertło, zmieniamy zawodnika. Tylko przed zmianą zawodnika wrzucimy go jeszcze, żeby się doładował. Teraz idzie to, co Was najbardziej interesuje, czyli ten nasz piękny Azjata. Wiercenie, drugi bieg. Lecimy. Kurde. Akumulator w pełni naładowany. Drugi bieg. Nie wiem, czy wyostrzyło, czy nie wyostrzyło. Sprawdźmy na jedynce. Na jedynce też nawet jakoś idzie. Nie wiem, czy nawet nie lepiej jak na dwójeczce. Zmieńmy z powrotem na dwójeczkę. Już nie wiem, gdzie jest dziura, gdzie nie. I nieźle. Chociaż dupy nie urywa. Dobrze. Teraz zrobimy sobie forstnery.
Zaczynamy od Azjaty. Ustawienia te same. Zaczniemy od pierwszego biegu. Dobra. Zmiana na drugi bieg. No, prawie cały paluch. Spoko. No, troszkę siły to ma. Jak bateria? Dalej czwórka. Przechodzimy na FPD trójeczkę. Dajemy nawiercenie i drugi bieg. Aleś wlazł. Ja. Aż nam przypaliło wióry trochę. No jest moc. Strasznie delikatnie wchodzi. Natomiast gorzej z wyjściem. Zmieniamy na pierwszy bieg. Mamy pierwszy bieg. No nie ma się co oszukiwać.
No jest maszyna, nie? Jest maszyna. Jak to mówią, nadgarstki łamie, prawda? Albo nieprawda. Teraz sprawdzimy sobie ten piękny czerwony klucz udarowy z k***ki. Mam 5-amperową baterię, która jest w pełni naładowana. Sprawdzimy sobie ustawienia. Ustawione mam na czwórkę. Są 4 biegi. I mili Państwo, nie mogę nic zmienić. Jest tylko na czwórkę. Nie chcę przeskoczyć. Sprawdzimy na czwórce. Mam wkręta 4 na 90. Zobaczymy, jak go łatwo poszło. Ale nie chce mi przeskoczyć na żaden inny bieg. Dobrze, sprawdzimy teraz trochę większy kaliber, bo weźmiemy sobie wkręta szósteczkę. Szóstka 120. 120, żeby nie przykręcić tej naszej nieszczęsnej beleczki do stołu. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. O, teraz nam biegi przeskakują. Jesteśmy na jedynce. Dwójka. Trójka. Do czwórki nie doszliśmy.
Czyli tak jakby zmienia sobie biegi pod obciążeniem. Jeszcze raz. Jesteśmy na trójce. Fajnie. No nie jestem w stanie zmienić teraz tego biegu tak jakby bez... Dajemy na czwórkę. 4. Czyli ostatnio to była kwestia akumulatora, czyli te moje dwuamperowe bateryjki, wiem, że nie lubicie tego słowa, akumulatory, są po prostu już na zdechnięciu, kolokwialnie mówiąc. A w sumie dobrze wiedzieć. No, to całkowicie zmienia postać rzeczy. Szkoda, że usunęli mi poprzedni film, bo byłoby takie porównanie, ale ktoś się poczuł i zgłosił. Mam nadzieję, że tego nie. W poprzednim filmie padło też pytanie o ładowarki. No tak się prezentują. I było pytanie o bebechy, także postaramy się je teraz otworzyć i pokazać te bebechy. Tu jest ten Azjata. Tak to wygląda. No i w zasadzie to by było chyba na tyle. No cóż ja mogę powiedzieć o tych zasrańcach. No, cena czyni cuda. Jak działają, jak pracują, to mniej więcej mogliście zauważyć. Wiadomo, że najlepiej jest chwycić samemu i organoleptycznie sobie podotykać, posprawdzać.
Ale nie macie takiej możliwości. Dlatego jestem ja, żeby troszeczkę tutaj ten temat rozświetlić. No tutaj nie ma co opowiadać. Tutaj no, tu wydaje mi się, że szkoda słów. W sensie w tą dobrą stronę oczywiście, no to jest maszyna. A tutaj no sami musicie podjąć decyzję. Kurde. Wizualnie są naprawdę niezłe. Pewnie znajdzie się jakiś fan marki. AliExpress i każdy sklep z elektronarzędziem renomowanej marki. Dzięki i widzimy się w następnym materiale.